Dobra, kochani, dzisiaj gramy para versus para i będziemy zgadywać. W sumie nie ja. Oni będą zgadywać influencerów po emoji. Także zobaczymy, która para jest lepsza. Team Justek czy Team Czajnik?
Generalnie chciałbym zaznaczyć, że ja w teamie z Werą akurat do tego odcinka idealnie pasujemy, bo ja nie oglądam tej części YouTube'a, którą ona ogląda, a ona nie ogląda tej części YouTube'a, którą ja oglądam, więc idealnie zgadniemy wszystkie postaci.
Ja tylko zaznaczam, że to nie są influencerzy na zasadzie, że tylko YouTube, ale też są tiktokerzy, też są raperzy.
Ale to są tylko polscy?
Tym bardziej.
Polscy, tylko polscy.
To wszystko jeszcze bardziej utwierdza mnie w przekonaniu, że was r***jemy.
Spokojnie, my z Krzysiem znamy się na YouTubie i na internecie od 7 lat.
Pierwszy influencer, pierwsza osoba publiczna i pierwsze emoji.
No ba.
3, 4.
Ja mam tak, że ja zawsze
Nie wiesz, Kreta?
No już wiemy.
daję śmieszną odpowiedź. Więc moglibyśmy jakoś jeszcze śmiesznie napisać, żeby było zabawnie, nie?
Jak oni mnie dobrze znają, to powinni znać tych ludzi, bo są ludzie, których ja oglądam.
To trzeba z tą aferą.
Także... Czy ty wiesz, kto to jest? No właśnie. Ale nie, Ostry! Ty jesteś z Justkiem, ty nie rozmawiasz z nimi.
O!
No nie wiem.
A?
O!
A?
O, dobre.
A?
Macie 3 emoji.
Dzięki, że powiedziałaś, bo myślałem, że są 4. Ja myślałem, że jest 5.
Na razie
Taka duża żaba, mała żaba.
Dobra, szybko.
No Julka, musimy tutaj czas odliczać, bo nie mamy czasu na resztę.
3, 2, 1. Jump stop. To ziomal, ale to na razie jest łatwe.
Proste.
myślę, to ziomal.
Na razie było łatwe.
Łatwo.
Pierwszy punkt jest nasz.
Następny influencer.
Oni nie wiedzą.
Nie wiedzą, nie wiedzą.
Przecież oni nie wiedzą.
Która influencerka ma
Fajnie to nazywać.
Dupę, usta i...
usta, je brzoskwinie i śpiewa?
Kurwa, może ciężko.
Ale mikrofon to nie jest tylko, że to jest piosenka.
Co?
A co?
To może być dziennikarka, liderka.
Ale ty możesz nie podpowiadać?
3, 4.
Fagata.
Fagata.
Facata.
Ej, facata napisał!
Wino spokój.
Facata napisał!
Kurwa no!
Dobra, Wera.
Nie, Julka! Pamiętasz, jak byliśmy parą?
Dobra, na razie jest remis.
Kto to może być? A czemu tam nie ma czegoś takiego jak na przykład taki gość w czarnej kominiarce, że ma tutaj oczy, że kradnie, wiesz o co chodzi?
Jezu, przestań.
Dobra, 3.
3, 2, raz. Weronika Sowa.
No i poprawną odpowiedzią jest grupa czajnika, bo napisała Bramka Sowa. No dobra, żartuję.
Weronika Sowa kamera powinna być poprawna odpowiedź.
Czemu kamera?
No bo jest kamera tam.
No, że nagrywa! No jest w ciąży, jest sową i nagrywa.
A sobą to ona nie jest.
Jest sobą.
Ona jest człowiekiem.
Dobra, next!
Aha.
Oho. No dobra, to się może tyczyć każdego.
No zdecydowanie.
Z kanału komentarii. <laughs>
Ja wiem, ja wiem, ja wiem.
Może być.
Czy nie?
Ale to może być i totalnie ktoś inny.
No może być.
Ale nie, no nie to wszystko.
A masz kogoś innego?
Nie, no git, pasuje mi, strzelimy w to, może być.
Tak?
No to raczej jest on, ewentualnie to może być, jeszcze to może być?
No czekaj, kto jeszcze to może być? Ja to mogę być.
Ty nie jesteś kanałem komentarii.
A, to...
Ale skąd wiemy, że to jest kanał komentarii?
No właśnie.
Ty nie podpowiadaj!
3, 2, 1.
Pan Rewo.
Już nikt nie zgadł, to jest konop.
Szkoda nie ma okularów.
Ja.
Ma okulary. A Rewo jakbyś pokazała?
No.
No tak.
Właśnie.
Ale...
Weź też się przybliż.
Git jest, da...
Jest dobrze, jest dobrze.
O! O!
Kto to może być? Rewo!
No ktoś ma mieć serduszka.
Czemu złamane serce tam jest?
Mi się wydaje, że szczerze bardziej wygra grupa czajnika niż grupa Justka.
Kurwa, jest remis.
Ci się źle wydaje. No właśnie, to ci się źle wydaje.
Wera, czy ty w ogóle się wypowiadasz?
Tak.
Nie, ja nie biorę udziału w tym odcinku.
Każdy ma punkt?
Wera mi podpowiada to na ucho.
A to Wera jest? O nie.
Next!
I też jest... I co?
No kurwa ja.
I też nagrywa? A co z tym komputerem, to też jest kanałem komentarzy potajemnym?
I... No po prostu mam komputer po prostu.
Dlaczego myślisz, że to ty? Tylko ty nagrywasz na tym? Na YouTube jest...
Nagrywa jeszcze Lachu, ale jakby było Lachu, to tam trzeba było coś zrobić, że magia, bo on takiej nie był wymienia.
No, najbardziej to by był...
Dobra, 3, 2.
Nie, poczekaj, poczekaj, czekaj.
Co?
Poczekaj, no poczekajcie, no.
Co? A jak się zastanawiali, to nie było czasu.
W sensie...
Ale co, no przecież mi powiedzieliście do trzech i powiedzieliście, że nie ma.
Ale co?
Daj.
No po co go dajesz?
No bo to powinien być on, ale Julka nawet nie wie, że ktoś taki istnieje pewnie.
Ale... No to go nie dawaj, no chcesz przegrać?
3, 2, 1.
No, a wiesz, co powinien to być? Michał Pol.
Michał Pol.
To?
No.
Dobra, next!
Ale ten kod jest taki dostojny, nie? Taki...
Ty no, ale jest tym kotem, bo ja nie rozumiem.
5, 4.
No poczekajcie, bo...
Ty, no kurna, no co ty gadasz?
No ja...
Dobra, 3,
No, no.
Dobrze, dobrze, mów no.
2, 1.
Pokazujemy. Pokazujemy.
Dobrze.
Łatwo, łatwo. W ogóle nie wiedziałem.
Ty napisałeś? Trąba?
Trąba, no.
Ty umiesz pisać?
Ojej, kto to może być?
Ale ona się obrazi, że ją tak przedstawiłaś.
O.
Nie.
Tak.
Oho, ho. Że jest alkoholiczką, tak?
Jak naprawdę... O.
Nie, mi się po prostu tak kojarzy.
No to fajnie.
A, no tym bardziej fajnie.
No to fajnie.
Kumpela, ej.
A Marta naprawdę jakby...
No właśnie dlatego, że jesteśmy kumpelami, to...
Znaczy, to bardziej nawet się kojarzy z Little Monster niż z MURCIX.
Tak?
No.
No w sumie tak.
Jak potem zgadniecie, to wam wytłumaczę.
Ta trzecia emotka mówi wszystko,
Że co, że myślisz?
Tak.
mi się wydaje.
No ale czy on nie jest silny? Czy jest?
Pisz tam, to jest według Julki.
3, 2...
Jeden, koniec, to wracamy.
Niezniszczalny Marcin Dubiel.
Widzisz? To jest, to nie ma sensu, ale jakby...
Tak, bo tak. Ja wam wytłumaczę.
Pod siebie tak trzeba było po prostu.
Ale nie, to ma sens, że jest niepokonany, silny.
No to już nie ma sensu.
Ja to zgadłem tylko po psie.
Ja też.
A Marcin Dubiel na przykład jakiś, nie wiem, kondom, coś co bardziej się z nim kojarzy?
A jest taka emotka?
No Marcin Dubiel silny, no ja rozumiem, że on jest zniszczalny, no ale...
Na razie mamy remis, zobaczymy, co będą dalej obstawiać nasi zawodnicy. Także lecimy dalej.
I to jest Weronika Sowa.
Co ty gadasz?
Co to jest?
Już była sowa! Już jej nie ma!
Nie zgadniesz tego.
Czajnik, złodziej.
Nie no, źle to piszesz.
A, czajnik, no, to rzeczywiście.
<laughs>
3,
Polski Mr. Beast.
A o co chodzi, że jesteś Robinem, tak?
2, 1.
Jestem super bohaterem.
Nie! No to jest...
Spidermanem.
Macie rację, ale no właśnie, że nie ma
Aha.
No powinnaś sieć wziąć pajęczą.
czajnika. Tutaj jest dzbanek, czyli jakby czajnik.
Dzbanek, no zajebiście.
Tutaj jest dzbanek, czajnik jest dzbanem, więc jest dzbanek.
No tak.
Ta osoba ma bardzo szybkie auto.
Ej, a są jakieś trudniejsze też, czy nie?
To to może być.
3, 2, 1.
One są trudne.
Dobra, next.
Ojej.
Ja nie wiem, ja nie wiem.
Nie zgadnę.
No ale no co wy chcecie? No to są emoji!
A zrobimy kiedyś emoji odcinek nie dla siedmiolatków?
To był Zebo jak coś, widzowie, nie? Jakby ktoś jeszcze nie wiedział.
Next.
No i to już jest trudne.
No to już na przykład nie wiem.
To jest Julka, bo ona się też bije. Chodzi po domu i robi
To jest ona chyba, nie? Czy nie?
Tak?
Nie wiem. 3, 2, 1, ja obkręciłem. Ja obkręciłem, jak liczyłeś 3, 2, 1.
No to bardzo fajnie. Dobra, no.
Co?
Lesi?
Ta od prania.
Liza. Liza.
To Lexi to jest.
Co ona robi tak?
Easy.
No, że Lexi jest taka pikni czasem.
No ja...
Ale to są tylko influencerzy?
Co to?
No, celebryci też, no.
Przecież oni wiedzieli dokładnie, kto to jest.
Tak, gówno wiedzieli. To jest Robert Lewandowski.
Co to jest?
Robert Lewandowski, czy to jest?
Tak.
A to słońce to co to? Wytłumaczysz?
Że w Barcelonie jest słonecznie.
Ty zgadłeś!
O, kto to może być?
Angry Bobo? Ja nie wiem, kto to jest Angry Bobo.
No tak.
Dobra, 3, 2, 1, go!
3, 2, 1, pokazujemy!
Nie, już za późno!
Nie!
Za późno, za późno, nie, to już za późno.
Nie! Zero, zero
Przecież nie zdążyliśmy napisać, kurwa.
Za późno, to co, my też. No i co? Za późno mają, już jest 0 punktów, 0 punktów.
A co macie?
Jak ja w ogóle nawet nie wiem, co wy piszecie. Co tu jest
Mini Mike.
Mini Mike, no.
napisane?
Oni mają 0 punktów, nie
Ja też pytałam.
Dobra, tłumacz.
zdążyli.
No, że on zawsze tak wchodzi wkurzony. Ja nigdy go nie widziałam szczęśliwego.
A widziałeś go na żywo w ogóle kiedyś?
O, 3, 2, 1, już! To za cholerę nie wiem, kto to jest. Wera, musisz tutaj rozwikłać tę zagadkę, bo...
Ja nie rozumiem.
No jak?
Znaczy, tu musisz nam dać
Tak mi się wydaje.
A, tak.
więcej czasu.
Nie, no już!
3, 2, chociaż nie, bo tam by było...
2, 1. Jak ty byś mówił tak głośno, to żeby nie słyszeli, wiesz o co chodzi, bo to powiedziałeś mi do tego.
Dobra.
Nowciaks! <laughs>
Ale tam powinien być aparat, więc nie...
Nie, no już koniec, koniec!
3, 2, kurwa.
Koniec! 2, 1, koniec. Nie, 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 nie.
Tak!
To jest 0, nie, to...
Nie, dobrze.
Julka, szanujmy się.
Ale Nowciak!
Ale sam im podpowiedziałem.
Ale co z tego, on zmazał.
Ale kurwa, przecież nie słyszeli, jak ja powiedziałem to...
No nie słyszeliśmy, jak już tak powiedziałem.
Nie, no nie, Julka.
A kogo napisałeś?
Nowciak.
<laughs> Nie, Julka, szanujmy się, nie.
No Nowciak, no.
Julka, tłumacz emotki, ja chcę tłumaczenie.
No dobrze, Wera, dobrze.
No, że buty.
No.
Bo on się zna na butach.
Ale że koszulka ta różowa babska, to ja kompletnie nie wiem.
No bo nie ma bluz. Next!
To jest influencer, nie raper. Nie, nie wiem.
Nie, dobra, czekajcie,
Raz, dwa,
o co chodzi z tymi stopami?
<laughs>
trzy. Pokazujemy.
3, 2, 1.
Nie mamy.
Nie mają oni, a my strzelamy Kiniego Żugaja.
Nie, to jest Mortalcio. Zrobił 100 tysięcy kroków, blondyn i śpiewa. Next!
Aha!
Nie no, ale z tym medalem to przegięłaś.
No, no. Czajnik drugi raz?
No nie?
Kochanie, to nie jesteś ty i Team Justek też to nie jest czajnik.
A kto to jest? Kto to jest?
To jest Frizoluszek.
Nie znam.
Tłumacz.
Przecież robi kurs na helikopter.
Tłumacz, no tłumacz. No i to się załóżmy zgadza.
No, a nie, ale czajnik miał helikopter dwa razy na filmach.
Tak.
Będzie miał córkę, ma pieniądze i dla
Czajnik robi content dla wszystkich ludzi. I co? I co? No i co to jest ostatnie? Co dla ludzi?
ludzi jest numer 1 na YouTubie.
Nie, nie, nie.
Nie.
Dla jakich ludzi? A to miało być według ciebie.
O!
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 No, no.
Odkleja, co? Odkleja!
Powiedziała, że według niej to jest.
Ale tutaj są egotopy, nie?
Aha, czajnik, czyli...
Dla ludzi! Dobra, next.
Polak?
Powiem ci na ucho, po cichu, żeby oni nie słyszeli, ale ty po prostu nie powtarzaj.
Dobra.
No dawajcie, bo to są dwie ostatnie osoby.
Dobra, 3,
3, 2, 1, 0.
0,
Ale wy nie możecie liczyć, jak jeszcze piszecie.
To?
Dopiero po
A kto to jest?
3, 2,
napisaniu.
2, 1,
Kogo
1, 0.
0.
dodałeś?
Jezu, jak przeczytam ci to, jak oni odwrócą.
Ale my nie mamy, nie
Nie macie, tak?
Nie mamy.
mamy.
O, meduza łatwo.
Meduza.
Nie, to jest Boxdel. Boxdel jest ogromny na zasadzie takiej, że jest nabuzowany.
King Kong, jest a nie Kongo. King Kong!
Ale Kongo TV to jest nazwa stary jego kanału. Ty nie umiesz te emotki grać.
Widzieliście?
Ale czego ty tu nie rozumiesz?
Ale dla ludzi to byłby Meduza. Ty nie umiesz to grać.
A i to Boxdel się kojarzy z gorylem?
Muzyka, kominiarka na przykład,
Dwa.
No, aferki.
boks, aferki, Ulfik, Śląsk, pierogi.
No.
Homunculus!
No mi się tak Skojarzyłam.
Nie, no to git.
Aha, no. Bo Julce się tak skojarzyło.
Dlaczego goryl?
Jakbym dała dzika, to byście powiedzieli, że to jest ktoś z WK Dzik.
No tak, no bo dzik się... Nie no. Nie.
To jest ostatnia.
Ej, dajmy sobie czas teraz, bo to
Dobra.
No.
o zwycięstwo jest punkt.
Dobra.
Ale ja nie rozumiem, no że co, że samochód ma, że aparat, że zupę je. To zupa? Tak?
Albo taki ktoś.
To za mocno, tego nigdy by w życiu nie dała. Bliżej to wyżej, ale myślę, że też ciężko.
A czemu?
To jest ostatnia osoba.
Dobra.
Piszecie to czy nie?
Dobra, 3, 2,
Dobra, napisz co chcesz, napisz co chcesz.
No nie!
1, dawaj, dawaj, 3, 2, raz.
3, 2, 1.
Dobrze! A miała patyca! Łatwo z wami! A co ma?
Co?
Bartosiek.
To jest Przemek Pro.
A, testy barów mlecznych, no zgadza się. I tu robił zdjęcia Przemek Pro, chyba, tak czy nie?
Okej.
I co? Co? Są zdjęcia, jest aparat?
No a przecież jest skojarzony z tego, że ma niebieskie, zielone włosy bardziej chyba teraz niż z tego, że zdjęcia robi.
Jest remis, uczciwy remis. Zostaw suba!